Uwaga, spoiler do Undertale. Undertale ma co zanaczyło wiele soundtracków i dzisiaj to mówimy. Cześć, ja Kreskówkomaniak, dzisiaj przedstawiam top sześć moich ulubionych soundtracków z Undertale. Jeżeli chcecie więcej odcinków takich jak ten, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Oraz też pamiętajcie, że coś na TikToka, jest też na Twittera. Oraz też bez względnego przedłużenia i zaczynamy. Numer sześć. Spear of Justice. Soundtrack występuje, kiedy czy w neutralu, czy w pacyfiście walczymy z Undyne. Nasza dusza jest zielona i też Undyne daje też nam tarczę, żebyśmy jakiekolwiek mieli z nią szansę. Sam soundtrack jest trochę dla mnie dobry. Tylko że tak, na początku jest trochę taki yy, niezbyt, ale już później to już koksuwa. Numer pięć. Spider Dance. Wiecie, jaką soundtrack może tańczyć jak pająk? Spider Dance. <laughs> Walka z Mawet jest dość skomplikowana. Mamy co najmniej fioletową duszę i tylko możemy się poruszać po trzech paskach. Sam soundtrack jest dobry, nie ukrywam. Oczywiście też wam polecam oczywiście posłuchanie remixu, bo też są też niczego sobie. Numer cztery. Death by Glamour. Śmierć od wdzięku. Sam soundtrack występuje, kiedy walczymy z Mettatonem, który akurat się zamieni w modela z przyszłości. Jak podaje polska wiki, Death by Glamour jest zremiksowanym Call, Metal Crashem i It's Showtime. W sumie sam soundtrack brzmi na strasznie robotyczny, co się kojarzy z Mettatonem i dla mnie sam soundtrack jest dobry, w sumie on sam daje niezłego ultra. Na początku, nie wiem, taki se dla mnie, ale kiedy się bardziej się posłucha, no to już dla mnie ekstra. Numer trzy. Bone Trance, czyli soundtrack Papyrusa. Występuje, kiedy oczywiście walczymy z Papyrusem. Taka ciekawostka, sama nazwa Bone Trance pochodzi od słowa bone, czyli kość, rasm, czyli budzić i tasm, czyli bijatyka. Sam soundtrack najpierw trochę był dla mnie taki nudny, ale po dłuższym wysłuchaniu jest dobry. I też oczywiście też jest dużo remixów, że aż żyć nie umierać. Numer dwa. Hopes and Dreams, czyli soundtrack, który występuje, kiedy my w ścieżce pacyfistycznej walczymy z Asrielem. Sam soundtrack jest niczego sobie, jest dobry. Oczywiście też dodając oczywiście też flashbacki z dzieciństwa, misja Hotel Przyjaciół, jak i też sam soundtrack. Wszystko jest niczego sobie. Numer jeden. Cóż to może takiego być? Oczywiście chodzi to o Megalowanię. Najbardziej zajebisty utwór z gier. Najbardziej spotowalny utwór w ogóle w grze. Dużo remixów. Sam soundtrack występuje, kiedy ten jegomość chce nam połamać kości w ścieżce ludobójczej. Bedtime. Siedzący gdzieś na uboczu Sans w czasie ścieżki ludobójczej chce nam nieźle skopać siedzenie. Najtrudniejsza potyczka w grze, która będzie nas kosztowała miliony godzin. Wszystko z wspaniałymi dźwiękami, które brzmią wręcz zajebiście.
No i to tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli chcecie więcej odcinków takich jak ten, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Oraz też pamiętajcie, że też cześć na Twittera, też na TikToka. Oraz też napisać komentarz, jaki jest wasz ulubiony soundtrack z Undertale. Więc ja się z wami żegnam i cześć!